To był mecz, który może na długo zapisać się w historii polskiego tenisa. Na małym, niepozornym korcie numer dwanaście Kamil Majchrzak zmierzył się z Arthurem Rinderknechem. W pojedynku o ogromną stawkę. Dla obu tenisistów to mogło być największe zwycięstwo w karierze. Francuz, siedemdziesiąty drugi w rankingu A T P, był rewelacją pierwszej rundy, sensacyjnie wyeliminował Aleksandra Zvereva. Z kolei Majchrzak, sklasyfikowany na sto dziewiątym miejscu, sam zaskoczył już awansem do trzeciej rundy, wyrównując tym samym swój najlepszy wynik wielkoszlemowy z U S Open dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na korcie spotkali się dwaj zawodnicy tego samego pokolenia, choć dotąd nigdy ze sobą nie grali. Mimo to Polak lepiej poradził sobie z presją. Przez niemal trzy godziny rozgrywał jedno z najlepszych gemów w swoim życiu. Pierwszy set, pierwsze pewne zwycięstwo sześć trzy. Drugi był już znacznie wyrównany, ale w obu Majchrzak zachował zimną krew, wygrywając dwa tiebreaki. Po dwóch godzinach i pięćdziesięciu minutach gry awansował do jednej ósmej finału Wimbledonu, jako dopiero piąty Polak w historii. To jego największe osiągnięcie w karierze. Choć spotkanie nie odbywało się na największych kortach turnieju, emocje sięgały zenitu. Każdy punkt był wywalczony z ogromną determinacją, a Majchrzak imponował skutecznością przy własnym serwisie i spokojem w kluczowych momentach. W czwartej rundzie jego rywalem będzie Karen Chaczanow, twardy i doświadczony zawodnik znanego, znany, znany z silnego forehandu i walki do końca. Dla Kamila to szansa na ćwierćfinał i kontynuację najbardziej sensacyjnej historii turnieju. Jedno jest pewne, Majchrzak już teraz zapisał się, zapisał się w kronikach polskiego tenisa, a przed nim być może jeszcze więcej chwil.